Good, good, yes, yes!
To jakby ktoś mi powiedział, że za kilka lat ja będę na największej trasie Dody, zazdrość, że Doda kogoś mm, poza...
Hell.
Witaj!
Hello everybody, welcome back to my channel mukbangowym wraz with my drag mother. Potem często pytacie, o co chodzi z drag mother, potem wam wytłumaczę, o co z tym chodzi. Jest nią Filo Drag.
Przestań ten drag mówić. To jest tylko nazwa na Instagramie. Just Filo!
Just...
Żadne podłoga drag!
A może zmień na Just Filo? Just podłoga Filo.
Ja chciałem, ja chciałem kiedyś dać Filo Frilo, ale mi wszyscy odradzili.
Ja ci to, ja przede wszystkim ci zacząłem odradzać. Jakbyś miała mieć współpracę albo coś, ale raczej ci się nie zapo...
No.
<laughs> Just kidding. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy ugoszczone w ogóle przez naszą e, przyjaciółkę drag queen, Mega...
Koleżankę.
Mega Jen. E, słuchajcie, warto wspierać e, dragowe, lokalne mm, biznesy. Dlatego przestań, i tak cię nie przyjmą. Możesz próbować i próbować.
Kochana, mamy nadzieję, że nam tam nie naplułaś.
Są to burgery z Bolo Burger and Mimi Pastrami. Pastrami? I don't know.
Good, good!
Good, good, yes, yes! Słuchajcie, no i zaczniemy próbować burgery. Mamy w ogóle podpisane i mamy swoje y, dedykowane burgery.
Takie dedykowane. Bo ja jestem osobą, którą lepiej nie karmić.
To jest twój.
Ani też nie, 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 nie ubierać. Więc to się tak mówi. Kogoś lepiej karmić niż ubierać.
Tak.
A mnie ani to, ani to.
A ja będę...
Od razu te jemy? Nie, no jakąś może przekąseczkę na początek.
Nie, burgery, burgery z grubej rury. Zaczynamy. Z burgera. Zaczynamy, słuchajcie, jeść. Ja w ogóle wpadłam na świetny pomysł, żeby mieć y, czerwoną usta do tych nagrywek.
A ja rękawiczki. Kochani, to jest mugler, więc...
Kradzione nie tuczy.
Chyba żartujesz.
Żartuję. Dobra, yy, bo ja chcę tak zrobić takie...
Wyciągnę całego?
Tak, żeby było widać burgera.
Ja chyba jednak to w- zrobię w worku.
Słuchajcie, jak macie ochotę na takiego burgera, ale typu... Mm, z, z, ten pstrąg.
Cheers.
Czekaj, będzie na miniaturkę od razu. No i jemy. Tasting, tasting. Uwaga, gryziemy burger. A, czekajcie, jeszcze przeczytajmy nasze burgery.
Dzięki Mega Jen. Ty wiesz za co.
To jest burger Kripotle, albo Gnipotle and Laguna. To jest takie...
A mój nazywa się Smash Cheesy Bacon.
O Jezu, a ja chcę spróbować twojego potem. Ty mojego...
A ja twojego nie zjem, to ty.
No wiem.
Tam jest tyle pikantnych rzeczy, że...
Tak? Skąd wiesz?
Nieważne.
O Jezu, widać, ja lubię pikantne. Dobra, bierzemy pierwszy gryz.
<laughs> Dzięki Mega Jen, wiesz za co.
Za co?
Mmm.
Mm.
Dobra.
Mm.
<laughs> Cała rozmazana jesteś.
Tak?
<laughs>
Nie, jeszcze nie jest tak najgorzej.
Mmm, ale pyszne.
O Jezu. E, szczerze? Chyba zaryzykuję, bo powiem, że to jest mój ulubiony burger. Nie żartuję.
Też jest na, naprawdę slay.
Mmm. Mmm.
Dekagma bez gryza? Bo jest z nami dekagma w tle.
Daj, uchyl się i pokaż.
Bez gryza?
Ale ja się tak uchylę, żeby nie było mnie w majtkach widać.
Mmm.
Mmm, niektórzy by się upewnił już.
Kurde, ale dobry, naprawdę!
Juhu!
Słuchajcie, z Dekagmą też będzie odcinek, ale walentynkowy. Walentynki zrozumiecie dlaczego, bo my z Dekagmą...
Mhm.
Mistrz, co?
Jest deluxa.
Teraz mój. Teraz mój.
Tego to się boję.
Czekajcie, próbuję wyczuć ostrość.
Ja po chwili dopiero.
A wiesz, co chodzi z tą ostrością?
Hmm.
My się ugadałyśmy z Mega Jen wczoraj, żeby ci zrobiła najostrzejszego burgera, jaki istnieje.
No. Nie jest najostrzejszy, jaki istnieje.
Mega Jen jednak nie dziękuję.
Ale bardzo dobre, bardzo dobre mięsko.
A ten też pyszny.
Mhm.
Oj, Mega Jen. Dobra, to nie jest Mega Jen. Koniec tego.
Mm. Mega Jen, dobrze robisz tak dobre burgery w przeciwieństwie do dra... <laughs> Just kidding. But she try. She's very try. Ja chcę, muszę testing twojego spróbować. A może się przekonasz gryzka mojego?
Nie. Nie ma opcji. A to miał być gryzek.
Mhm. Ale zostaw, musimy tak...
Tak, tak.
Pamiętaj, żeby musimy testować jeszcze inne rzeczy.
Bo mamy dużo rzeczy. Ale później na pewno go dokończę.
Dobra, ale zanim ocenka. Burgery na razie pięć na pięć.
pięć na pięć. A nie mam żadnego ciała.
No już trudno. Dobra, no a jako, że jesteś gościnią, ja za chwilę zadam ci pytanie, to wybierz, co chcesz najpierw testować.
Może te krążki cebulowe?
Dobrze, i mamy...
Ale byśmy wzięły sos jakiś.
Tu są sosiki różne.
Ja lubię biały sos, więc chyba ten biały chcę.
To weź jeszcze jakieś.
Ten to chyba jest ketchup albo barbecue.
Nie, ketchup mamy tak osobno i tu jest jeszcze jakiś.
No to jest ten sam.
Chyba nie. Dobra, to w tym czasie zadam pytanie. Jakby nie chcę pytać o początki dragu, bo już pytałem sto tysięcy razy ciebie o to i znam tą historię o postaci, a ja?
Kogo to by interesowało?
Mnie musieli, musiały poprawić. Co po tylu latach, czyli, o Jezu, ciekawe, czy to jest blond syntetyczny włos. Pewnie mój. Po tylu latach dragu najbardziej cię cieszy w dragu? Jakby wiesz, y, myśl, masz, wiesz, jesteś drag queen i pierwsza myśl, że z czego jesteś najbardziej, co cię najbardziej w tym jara?
Energia ludzi jest to jest super.
Mhm.
Jakby wdzięczność też tych ludzi.
Mhm.
I to, że mogę zrobić super show, nie mając talentu wokalnego. Bo ja zawsze, zawsze wiecie, ja się wychowałem na, na kasetach, e, przepraszam, na D V D koncertowych.
Mhm. <laughs>
Britney, Dody. Mm, więc ja od dziecka miałem ukształtowane w głowie, że na scenie to jest show, nie tylko trzymanie mikrofonu.
Dokładnie.
Więc ja zawsze to show chciałem robić i dzięki temu dragowi mogę to w jakimś stopniu zrobić, bo wiadomo, to są pieniądze i to nie jest... To, że tam mam jeden wystrzał, drugi, trzeci, czwarty, to kochani, to są duże pieniądze, żeby w ogóle ten wystrzał powstał, musisz kupić jakby sprzęt, który to wystrzeli, wystrzeliwuje i to nie są tanie rzeczy. Każdy dymek, każdy ogień, każdy kostium, każdy najmniejszy szczegół w show, przynajmniej moim, kosztuje i czasami jest to... <laughs> Nie mogę na ciebie patrzeć, wyglądasz jak Miranda Sings. Czasami jest tak, że No, już może rzadziej, ale że poświęcam całą stawkę zarobkową na show. Tak zawsze robiłam na Święcie Podwórka.
No mi się tak też kojarzysz z tym, że ty y, jesteś taką drag queen, która chyba najwięcej inwestuje w drag.
Dużo bardziej inwestuję.
Ale nawet nie sam drag, drag, tylko w występy.
Tak. Bo dla mnie występy są chyba najważniejsze w dragu.
No. I, i no, no to się da bardzo cenić. Zagryźmy sobie to wszystko fryteczką.
Mhm.
Krążki cebulowe bardzo dobre.
Bardzo dobre, trochę zimne.
Chociaż ja wolę trochę takie bardziej chrupiące.
Ale to dlatego, że one były na wynos i się już...
Tak, tak.
Ale i tak są dobre.
Ja daję ocenkę cztery na pięć.
Ja... Ja daję cztery, nie, trzy i pół, bo pierwszy raz jadłem w Hard Rock Cafe i to było dojebane.
Mhm.
To też są dobre, ale...
Mhm.
Nie, dobra, daję cztery.
No cztery to jest taka porządna ocena, ale to wiadomo. Dobra, słuchajcie, mm, dobra, wyobraź, ja chyba ciebie kiedyś odpytałam o to, a ty powiedziałeś, że masz <laughs> że wyobraź sobie, że umierasz.
Aha. O, no.
Ehm, I możesz zaprosić, i ma, i, ale idziesz na swój ostatni drag night jako widz.
Widz?
Mhm. Albo nie ma. Występujesz. O, masz swoje ostatnie drag show i kogo byś chciał, bo wiesz, to są twoje ostatnie chwile, żeby były wreszcie line-up dragusek. Mogą być z Polski, ze świata, wiesz o co chodzi, ale takie ostatnie chwile, że wiesz, spę- spędzić czas z ulubionymi dragsami i też zobaczyć jakieś takie dragsy, które ty lubisz, a nie widziałeś.
No to...
Wszystkie, na przykład, wiesz, nie muszą być tylko z Drag Race, mogą być, nie wiem, tak na polski budżet cztery pięć.
A ile mogę tych dragusek powiedzieć?
<laughs>
<laughs> No to na pewno ty, Dekagma Jaga, czyli mi najbliż, najbliższe sercu.
Mhm. Mhm. No to to możemy, to możemy liczyć jako takie dwa, wiesz o co chodzi, że jeszcze mhm.
Mariolka Rebel wiadomo też, bo bardzo ją lubię i cenię.
Część rodziny, wiadomo.
Kurde, to jest ciężkie pytanie, bo ja bym chciał te moje ostatnie chwile spędzać z wami, nie z jakimiś ludźmi obcymi dla mnie.
Ale wiesz, to też jest takie spędzenie, um, mówiłem, że to nie jest ten sam, to jest jakiś serowy.
Uff.
No.
Od Stella tak zwana.
Od Stella, pozdrawiamy Dekagmo, która siedzi dosłownie obok.
Która powiedziała, że nie umyła rajstop, bo miała buty z otwartą stopą i się tak nie spociły. <laughs> To jest, kochani, wiecie, jak macie sandały, nie bierzcie rzeczy.
New... New, Newhanella. No dobra, ja w sumie rozumiem, bo ja chyba bym powiedział to samo.
Chciałbym to spędzić z osobami, które kocham, czuję się swobodnie i tyle, a nie jakieś randomki, których nie znam.
Speaking about Drag Race, ja pytam po to tylko dlatego, że większość moich...
Może spróbujmy seserowe te.
<laughs>
No. I bo ja wiem, że ty będziesz chciała mnie to męczyć.
Nie, bo to jest kwestia tego, że ja zawsze o to pytam, bo wiem, że większość moich widzów drag zna tylko z Drag Race, wiadomo. I pytałem to o to...
O Jezu!
Dobra.
Tam jest mac and cheese w środku.
Tak? A jaki sos brałeś?
Ten.
Ten?
Mm, dobre to! Mm.
O Jezu! Ale dziwne.
Dobra.
Fajne.
Wow.
No.
No dawaj ten Drag Race nieszczęsny. Drag Race jest tak.
Opowiad- zapowiadają, leci y, ramówka T V N-u i mówią, czy tam Polsatu, czy innej Polsa Stacja Matka, wiadomo.
Tylko Polsat.
Zapowiadają sezon pierwszy, Queens, zgłaszajcie się. Co robisz?
Nic, nie zgłaszam się.
Nie?
Nie.
No ja nie myślę, że to jest, wiesz, bo ja tak z Adeloną zawsze mówiłem. Adela mówi, że to nie jest wyznacznik dragu. Ja też uważam, że to nie jest wyznacznik dragu.
To się z tym zgodzę.
Ale, ale uważam, że to jest super trampolina.
Znaczy...
Iść dalej, wiesz o co chodzi.
Teraz tak dybaguję, że się nie, nie, nie zgłosiłabym, bo tego nie ma.
No.
Ale jakby było, to może bym się zgłosiła. Never say never. Ale kochani, co, fani RuPaul Drag Race, swego nie znacie,
A czyjeś ta, tak.
a co zachwalicie?
Słuchajcie, jest tyle wspaniałych polskich dragusek.
Już nie przesadzajmy, że aż tyle.
No, ja uważam, że jest tyle. Bo może nam się, mogą nam się nie podobać ich vibe. I w ogóle, ale jest, myślę, że każdy znajdzie coś. No ostatnio byliśmy, słuchajcie, na show Jolki Prywatki i było niesamowicie.
O Jezu, kocham.
Byliśmy, y, byliśmy na show y, hrabi...
Jest barbecue?
Y, nie, ty nie byłeś chyba na hrabiny, nie?
Byłem na brunchu.
No to było też, ja się super ba super bawiłem.
Lubię, lubię.
To jest totalnie inny drag niż my to, co robimy. Nawet ta misia nieszczęsna, którą nie cierpisz.
Nieprawda.
Żartuję. E, ostatnim razem e, siedziałem przy barze obok siebie nawet. Musiałem siadać.
Wow! Wow!
Yeah! A kiedyś chciałaś ją pobić, pamiętam.
O co zasłużyła?
<laughs> e, też uważam, że to jest drag inny, może nie jest w naszym stylu, ale na pewno jakiś i komuś by się zawsze spodobał, wiesz o co chodzi.
Ja na przykład nie mam, nie mam problemu z tym, żeby podejść do osoby, której nawet nie lubię, a mało jest takich w polskim dragu, i powiedzieć: laska, good job, I love it.
Mhm.
Że jakby robię to, bo jakby, jak mi się coś podoba.
Robisz to. Zawsze mówisz, że Akta jest ładnie ubrana i zawsze jej to mówisz.
Uważam, że Achna jest jedną y, z lepiej ubranych polskich dragusek.
Mhm.
To prawda, jest bardzo ładna i kocha Balenciagę, tak jak ja.
<laughs> Z Akną też bym chciał nagrać mukbang.
Tak, tak, tak. Ja zawsze mówię komuś, tak samo w przypadku.
Nie, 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 nie będzie to, ja tego nie wstawiam.
Dlaczego?
Dobra, porozmawiajmy o czymś najlepszym teraz.
Fusty. Fusty.
Nie wiem, czy bierzemy jeszcze dalej burgerki, próbujemy, czy yy, jeszcze coś skorobimy.
A tu są jakieś dwa, których ja się boję, bo nie wiem, co jest w środku.
Jeden jest pastarami w bułce. Wydaje mi się, że jest bez... A, to jest szynka i takie, wiesz...
Zabije mnie, sorry.
Żurawina. Lubisz. To weź sobie ten, a ja wezmę sobie ten, ten awokado, zrobię.
Ja muszę jeszcze zaglądnąć, sorry. Dobra, nie zabije mnie chyba. Spróbuję.
Ale wygląda fajnie, bo ten schabał, schabik. A ja biorę takiego awokadusa, taki... Chyba taki klasyk klasyków.
Ale bardzo mokry jest ten burger.
Mm, jest mokry jak nasza męska.
Kurwa, <laughs> pojechałaś teraz.
<laughs> Dobra.
Czy to jest taki drwal?
Psztynk? Ty się nawet brzydzisz, że psztynknąć widziałem.
Ale to jest jakiś... Dziwnie to pachnie.
Ona się przytęknąć boi.
Ja się... Nie wiem, kur... ja nie, ja nie ugryzę chyba.
Jedz.
Dawaj, Filo.
Ale to pachnie jak ten.
No nie jest taki.
Jak chrzan.
No próbuj.
Ja się boję.
Próbuj.
O Jezu, ten...
To nie jest żurawina, to jest yy, ćwikła.
Ty jesteś, ty jesteś e, kikła. Próbuj! Mega Jen sama lepiła.
Boże, ja się boję. Tu jest tak, tak, tu jest chrzan, zobacz.
No próbuj! Dasz radę!
No dawaj, Filo.
Filo, dawaj.
Matuchna przenajświętsza. I mi swoje pyta.
No nie bądź dawaj. Przesada. Ona ma taki tyfus. A ten awokado pyszny.
A wiesz słabo.
Aż taki zły?
Nie, nie. Nie mówię, że on zły, ale wiesz, że ja się mam problemy z takimi rzeczami.
Stresowałaś? Ona ma, słuchajcie, ona ma problemy. Biedna.
Bo ja dużo rzeczy nie jem. Ja się na przykład panicznie boję pomidora.
Wiecie, to, to będzie twój drama, drama, to, to jest twój dramatyczny moment z telenowela, to, to, to jest twój telenowela moment.
Ale spróbuję.
Powinno być teraz zbliżenie na ciebie. Albo tak jak w tych bollywoodzkich filmach.
To jest bardzo dziwne. A są ogórki, mówiłam, że nie lubię. I jalapeno, won z tym. Ale to nie o to chodzi, że one są niedobre.
Dobre są?
Bardzo mi smakował, dopóki...
To powiedz, że były dobre.
Był bardzo dobry, dopóki nie zobaczyłam tam jalapeno i ogórka.
Tak, słuchajcie, bo w ogóle z Filo był mega duży problem, jeśli chodzi o nagranie mukbangu, bo jest tyfusem. Zostaw trochę dekagmie.
Jedz sobie.
Ona nie będzie działy w odcinku.
No ale też sobie zje, nie zjemy tego wszystkiego. To wróć sobie do swojego burgera.
Mhm.
A tu jest. Dobra, wróćmy do tematu, uważam, najfajniejszego, który jest związany z nami i myślę, że e, tutaj dam jakiś tytuł nawet związany z tym, czyli Aquaria Tour. Uważam, że chyba największy nasz projekt w naszym życiu i taka największa przygoda i przeżyliśmy ją wspólnie.
Mhm. Mhm. No.
Ja w ogóle...
Ona jeszcze trwa.
Ona jeszcze trwa, wiadomo, bo słuchaj... A właśnie! Nie wiem, czy będę mieć jakąś grafikę znajdę. E, łapcie tutaj e, grafikę, gdzie, będzie, gdzie my...
Ja ci wyślę, bo mam.
Gdzie będą jeszcze koncerty w Polsce i koniecznie kupujcie bilety. Wiem, że w, wiem, że w Łodzi już nie ma biletów chyba.
World Tour nas czeka? Są, są jeszcze dołożyli.
Nowa pula.
A, bo dołożyli, będzie pewnie jeszcze...
A już prawie nie ma.
No i jeszcze jest Kraków i Gdańsk, słuchajcie, także koniecznie wpadajcie. Będą też aftery i befory z nami, ale to śledźcie nasze Instagramy, żeby wiedzieć więcej. No i dobra, Filo, bo ja w ogóle, wiecie jaki ja mam problem z Filo? Że ja myślałem, że Filo przeżyje mimo to wszystko to najbardziej. Też dlatego, że uważam, że jesteś takim największym i najwierniejszym fanem Dody i że dla ciebie to, to jest taki szczyt marzeń spełnienia, jeśli chodzi o drag.
Jest!
Ale, a Filo to był taki najspokojniejszy, mi się wydaje.
To jest spełnienie moich marzeń i moje ego top jeszcze jest wyżej top.
Albo dobrze gra.
Ale ja mam też tak z Dodą, że może jak, jak, w, jak w przypadku Dekagmy, jakby to było takie moje pierwsze spotkanie z nią, Mm, to bym bardziej ten, to tak pokazywał, wiecie o co chodzi, tak? Ekspensywnie, nie wiem, czy to jest takie słowo dobre.
Ekspresywnie.
Eks-, no żeby to, no żeby się wzruszał, żebym się trząsł na jej widok jak Dekagma, zapominał języka w gębie. Ale że ja współpracowałem z Dodą nie raz, nie dwa, nie pięć. Po co to robisz?
<laughs>
To przeżywam to y, lepiej, ale Jaga, który jest jej przyjacielem, się wzruszył, popłakał przed. Ja na przykład nie.
Ja podczas pierwszego koncertu płakałem. Jak się zaczęło Don't Wanna Hide.
Uważam, że to jest spełnienie moich marzeń, bo będąc młodym Chrisem, który gdzieś tam jeździł na koncerty Dody, ktoś by, kto by, ktoś by mi powiedział, że za kilka lat wyślę wam nasze, moje pierwsze zdjęcie z Dodą.
M- musisz mi wysłać to zdjęcie, to... Weź to porównanie. Lat.
Co kiedyś nagraliśmy?
Mhm.
Zrobiliśmy takie zdjęcie z Dodą dwa tysiące ósmego i dwa tysiące osiemnastym. Więc tutaj Kasper wam da kilka tych zdjęć starych. To jakby ktoś mi powiedział, że za kilka lat ja będę na największej trasie Dody występował z nią na tej scenie, albo projektował kostiumy, które dla niej zrobiłem.
<laughs> No stylizacja uważam, że yy, nie Słowik, to nie był Słowik.
Teraz to bym nie uwierzył. Fryderyki.
Fryderyk to jest ikoniczna stylizacja i uważam, że z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to jest najlepsza stylizacja Dody. Ja jeszcze lubię jedną yy, z Tańca z Gwiazdami.
Którą? Bo tam było kilka.
Niebieska z wodospadem.
Wodospadów.
Premiera Wodospadów. Marzę o tym looku. To jest przepiękne.
Tam było fajne, że tam wisiały te takie jakby krople na bank, więc to nie jest tak, że ja, ja nie, nie przeżywałem tego, bo przeżywałem to.
Mhm. To chyba Konrad robił, nie?
Ale chciałem czerpać z tego garściami, wiecie.
No i też mi się wydaje, że ty z automatu jesteś też osobą, która też dużo rzeczy trzyma w środku jednak.
Bo to prawda.
Bo nie wierzę, że nie miałeś takiego, że chciało ci się chociaż troszkę płakać, jak się zaczynał na przykład koncert.
Nie miałem.
Choć ja na przykład miałem dużo wątpliwości co do mojego udziału w tym. No bo wiadomo. A dobra, a jeszcze tak na koniec, bo musimy sobie coś skubać tak chociaż troszkę.
Może to ja chcę te, te. Że akurat po jednym zostało.
Nie, ja nie chcę, to sobie zjedz oba.
I dobrze.
Um, jak y, w ogóle bycie fanem Dody, ja się chciałem zapytać bardziej o fan klub.
Mhm.
Bo ja pozna- zdążyłem poznać wielu osób z fan klubu i wiele osób polubiłem. No tam chyba jedna z dwie były, że były takie jakieś takie dziwne i się już...
Kochani, kocham dat. Że tu masz makijaż rozjebany.
I mean...
<laughs>
Wyglądam jak po pracy. Fuck, it's Sunday!
Biedna, niech jej ziemia będzie lekką.
Niech ziemia będzie lekką. Um, czy ty byłeś takim fanem typu, że jeździłeś z nimi tak jak wszędzie, wszędzie i byłeś tam w fanklubie i na jakiś skarbnik?
Nie, nie. Nie było takiej rzeczy wtedy.
<clears throat> Jak to, jak to wygląda z fanklubem?
Jak ja jeździłem, to były dwa obozy,
Dwa?
które się nie lubiły.
Ale fanów Dody?
Tak.
O Jezu, no!
Był gang Dody. Zawsze stawali po lewej stronie sceny, bo był taki ten, przejście.
Mhm.
I mafia Dody. I zawsze stawaliśmy, ja byłem w tej mafii.
Mhm.
To było takie, wiecie, niby się lubimy, ale nie. Nawet Doda kilka razy próbowała interweniować, ale no wiecie, jak to bywa.
To jest twój burger, ten?
Nie wiem, mój no.
Jeszcze gryzka twojego.
Ale malutko, bo ja innego nie zjem. A ty masz tutaj patrz ile.
O dobra, to leci.
Nie jest tak, że jej żałuję, wiecie. Tylko że ja nie zjem innego.
Nie, nie, ja wiem o co chodzi.
Więc y, poznałem w tych fanklubach bardzo dużo ludzi, z którymi mam do dziś kontakt.
Mhm.
Ale też było dużo niefajnych sytuacji. Zazdrość, że Doda kogoś mm, poznaje z imienia, kogoś nie.
Daj jakiś przykład, jakiś przykład, jakiś przykład! Dramy, dramy.
No podaję przykłady.
Ale taki ostry. Widzisz, jak tak ma na odwrót pada.
Czemu na odwrót?
No wyjmij go.
Może tak.
Nie. No co ty robisz?
No nie no, przecież tak wkładałem.
To jest prawa, to jest drugi bok. Przecież to, co masz...
To jest dupa! To jest dupa!
Pokaż, patrz.
Że tak.
Nie!
Nie!
N- nie!
Że tak.
Chodź tu taka ma. Tak. Odwróć się. Tak. Odwróć nogę! Tak. To jest dupa.
O.
Boże, głupieł.
Bidulko mała. No wiecie, były...
Ale jest...
Nie będę teraz mówił ten z tym, ta z tym. Tylko nie wiem, było tak, że Doda kogoś powiedziała z imienia, a drugiej osoby już nie, to już była zazdrość.
A to siebie zawsze mówi Chris, nie? Chrisu.
Chris albo Filo, różnie.
Ja zawsze słyszałem Chris, mi się wydaje.
Filo też mówiła.
No, no, no.
Nie wiem, kogoś dłużej trzymała w garderobie, kogoś nie.
Mm.
Wiesz jak to jest, no.
Bo w ogóle wiecie, jaki jest case fanów Dody? To, to jest preewolucja fanów Julki Żugaj.
Nie tylko fanów, nie tylko fanów Dody. Moim zdaniem każda, fa każda gwiazda ma dziwnych fanów. Znaczy, nie dziwnych. Fani Dody to jest taka mafia i taki gang,
No mówię jak Julka Żugaj. Julki Żugaj.
że nie podskoczysz.
Fani Dodzi i Żugajki to jest bardzo podobne, tylko różnią się wiekiem i zmarszczkami.
Biedni. Ale się pojeździło na tych koncertach dużo, oj dużo. A ile razy się spało na przystanku, bo nie było gdzie spać.
Nie? No ja się domyślam, że tam trochę Menelica czasem była, nie?
Oj, były menelice. Najgorsze były koncerty trzy dni pod rząd. Piątek, sobota, niedziela. Czasami nawet się tak zdarzyło, że pociąg się opóźnił, więc dzwoniliśmy do Dody, żeby opóźniła koncert dla nas. I opóźniała.
Naprawdę?
Kochana, no.
No. No powiem wam szczerze, z do- mojego doświadczenia z pracy z nią, ja chcę w ogóle zdementować wszystkie te plotki, które mówią, że się źle z nią pracuje czy coś. To bo to jest dla mnie tak niepr...
Z nią trzeba umieć pracować.
To nie, nawet nie umieć pracować, tylko robić to, co się miało zrobić.
Konkret.
Konkret, a nie ma, ma, masz zadanie do wykonania i nie zrobisz nic i masz ten... No to wiadomo, u nas w ogóle nie było takich sytuacji, żeby na kogoś w ogóle krzyknęła, mi się wydaje. Bo naprawdę, wiadomo, jak ja miałem tam problemy z mówieniem, no to ona
Delikatnie powiedziała, a nie...
śmiała, miała bekę, w sensie mówiła, że mam to poprawić i potem targaliśmy bekę z tego na afterze, nie?
Oj, after był super.
No.
I nikt nie nagrał, jak rozkręciłem y, imprezę i zacząłem tańczyć z Dodą do Boys, Boys, Boys.
To prawda.
I ja, ja śpiewałem i tam śpiewaliśmy, bo ona do mnie, cicho, ja śpiewam.
I potem Winus jeszcze.
<laughs> I wtedy coś później było Bines i już Dekakma do nas dołączyła, później cały team i super była impreza.
Ale, ale wiecie, jak, wiecie, to też było takie kochane, że ona siadła, no nie było tak, że nie wiem, siedziała w telefonie czy coś, tylko każdy, każdy miał coś...
I chciała posłuchać naszych y, śmiesznych historii.
Każdy miał coś opowiedzieć i ją to nie interesuje. Każdy miał opowiadać, jak było, przygody i w ogóle. No jestem ciekawy, jak ona przeżyje romans.
Że się rozstali w tym romansie też, kochani.
Ale to rozmowa na, na, na walentynkowy vlog.
No to w walentynki porozmawiam. No ej, bardzo w ogóle szybko minął ten odcinek, mi się wydaje.
On już się kończy?
No bo zjedliśmy już.
Ale nie no, jeszcze gadajmy.
No to musimy coś jeszcze spróbować.
No ja mam burgery jeszcze, jemy. Taki krótki, bo żartujesz.
Na pewno nie. Bo tak jakby Filo nie było e, w ogóle nigdy na moim kanale i jakbyście go w ogóle już nie znali.
Musi być minus, minimum czterdzieści pięć minut. Może ja sobie tego zapytam.
Nie?
No.
A to ja pokazuję gości.
Ale to trochę mnie dotyczy.
Aha, no.
Jak to jest być córką takiej wspaniałej, niesamowitej, utalentowanej, miłej, kochanej Filuni?
Podkreślmy słowo miła i kochana. Ale naprawdę podkreślmy słowo miła i kochana. No naprawdę! Bo moim zdaniem, jak ktoś pozna Filo bliżej, to ona jest naprawdę przekochaną, słodką osobą. Wiadomo, jest czasem bezczelna.
A kto nie jest?
No i uważam, że jest złodziejką. Ale, ale wiecie, muszę się nią nacieszyć, póki mogę.
Ja nie traktuję ludzi źle, tylko z wzajemnością.
Póki nie pójdzie do y, więzienia. No właśnie. Um, a poza tym... Mm,
Dementuję plotki. Nie ma pozwu. Żadnego.
no nie wiem, ja odebrałem i musiałam dzwonić po prawnikach, żeby ci załatwiać.
Tak? Jaki pozew? Chyba zapomina, że mamy przyjaciółkę rodziny sędzinę.
No, która skazuje morderców.
<laughs>
Nie, skazuje. A weźmy kogoś dla beki z nią oskarżymy o morderstwo, żeby skazała.
Kocham.
Wiesz co, my nie lubimy jej. Możesz ją posadzić do więzienia na dożywocie?
Może porozmawiamy o fashion, o modzie trochę.
Nie, czekaj, jeszcze powiedzmy o tym drag daughter mother.
Dobra.
Jak to wygląda w ogóle, że... Mm, jak wyglądają drag mother, drag daughter relacje, wiesz o co chodzi? Bo ktoś nie może wiedzieć, o co chodzi w ogóle i tak dalej i tak dalej. Wiecie, wydaje mi się, że każda draguska ma pewnego rodzaju swoją drag family.
No na pewno.
O.
Nawet takie przyjaźnie dragowe.
Fajnie, że dekak mi będzie widać dupę na odcinku.
Już się stąd ewakuuję.
Nie umytam! Przed konferencją należy się umyć.
Ale już nie mogę. Co poczułaś? Ale jak mnie poznałaś, to od początku czułaś, że będę twoją drag daughter?
Nie.
Aha. Myślałem, że powiedziała, powiesz, czułam od razu wibrację.
Poczułem, że, że na pewno będziemy friends mm, długo. Ale że będziesz przebierańcem. Przypominając mi się teraz twoje wyjście w moich wężowych obcasach na moim wielkim tarasie. Jak po graka szła.
To było, to było nasze pierwsze spotkanie wtedy. I to w ogóle...
Na Wiśniowej?
Tak już no, no.
To było...
Też tam były moje pierwsze spotkania z moją matką.
Ja, ja, ja pamiętam, jak ja przychodziłem do ciebie, a Kamil leżał na...
<laughs>
Sytuacja, że w... Y...
Jaga dzwoni, czekajcie.
Właśnie, właśnie moment.
Halo?
A co ja mam niby robić? To jest właśnie Jaga, mega miła osoba.
Serio, coś w stylu, nie będę tego wstawiał.
No ja muszę tylko perukę jeszcze założyć.
Nie no, raczej.
Co?
Ja muszę perukę założyć, jestem gotowy.
Jezu.
Tragedia. Żartuję.
O czym mieliśmy porozmawiać? Bo Jaga mnie z równowagi wyprowadziła.
Mm, Okej, nie. <laughs>
Pokaż. No i tak, The Kagma ma prawdziwe Gucci na trasie.
Jest to Gucci.
Więc może porozmawiałem teraz o fashion, bo uważam, że fashion mm, w dragu to też jest bardzo ważna rzecz.
What you know about fashion?
O, wow.
<laughs> Chcesz kulki mac and cheese? Sosiku chcesz?
Zaraz, ja sobie założę perukę i przyjdę.
No jakby dobra, fashion. Filo uważa się za fashion girl.
Tak, bardzo lubię fashion. Uważam się za jedną z lepiej ubranych polskich drag queen.
Uh, żartuję. <laughs> Wiedziałem, jaka będzie twoja reakcja, taka: słucham?
Dzisiaj na przykład mam look oddający hołd naszym polskim, nie tylko Amazonkom.
Uh, ja też mam look od, ja też mam look od Filo.
Aha, szczur leży. Doda też go chciała, ale nie mam czasu zrobić.
No niestety. Są osoby ważne i ważniejsze. Um, okay, what's your biggest inspiration, fashion?
The Kagma, nie jesteś tu sama. My kręcimy odcinki. Nie no, żartuję, kocham ją. <laughs>
Tylko mogłabym pożyczyć Haluxa.
No to prawda. I zaczął nosić gorset. Moją inspiracją jest wszystko, szczególnie Pinterest.
<laughs> I Shein.
Nie mogę na ciebie patrzeć! Muszę ci zrobić zdjęcie.
I'm just after.
I co, kochani?
Mm.
Pokaż się.
We are the strong. Mm.
<laughs>
Ej, ale ona dobrze wygląda w dużych włosach.
Wyglądasz jak J-Lo! Jak J-Lo! Chodź, pokaż do nas.
Ona wygląda dobrze w dużych włosach.
Chodź na chwilę do nas. Ale but Baby Jagi, kochani. Witch to my! Ale od Stella jedzie!
<laughs> Ciągnie z, z kombajnu.
No i tak pogadałyśmy o fashion, no może następnym razem.
Ty musisz zacząć nagrywać fashion rolki na TikToka.
Nie, nie lubię rolek, ja jestem stara boomerka.
No ale to będzie aktywność.
O.
Nie rozumiesz? Dobra, ostatni gryz po burgerku.
Ja już zjadłam.
I... To jest całe awokado dla ciebie.
Tak?
Lubisz?
Mhm.
Proszę.
Ja sobie potem zjem, bo i tak musimy zaraz wychodzić.
To weźcie to tam.
Kochani, miło było mi gościć e, na tym kanale po raz milionowy.
Ja też bardzo dziękuję, Filo, za obecność na um, mojej serii mukbangów. Mam nadzieję, że mm, będzie coraz więcej ich. No jako gość, jako, jako stały mój y, widz, bo wiem, że oglądasz moje filmy, kogo byś chciała zobaczyć na mukbangu?
Jakąś starszą drag queen.
Jakbym z Lady Bridget nagrał.
Lady Bridget albo...
A myślisz, że ona by się zgodziła? A, a myślisz, że Lady Bridget by się zgodziła?
Myślę, żeby się zgodziła.
Ale musielibyśmy jeść ciasteczka i pić herbatkę.
Tak, tak, babcino.
Ta, e, ciasta!
Y, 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 musiałaby być cytrynowa babka.
Jeśli nie wiecie, kto to jest Lady Bridget, wygooglujcie sobie, bo to jest the icon, jeśli chodzi o drag.
To wasz problem.
Podstawy!
No spoko, jak J-Lo wyglądasz.
Podstawy. No.
Dobra, kochani, chcę powiedzieć, że ją bardzo kocham yy, i tyle.
I tyle.
Bo bardzo cię kocham.
<laughs> Wystarczy! Idziemy na, idziemy rzucać kulkami.
Wystarczy. Jezus.
Bye! Good, good, yes, yes!